Wszystkie myśli biegną dziś ku ofiarom zamachów w Brukseli. Przyjdzie czas analiz. Dziś chcę powiedzieć tylko wieczny odpoczynek racz dać, Panie, zmarłym i łaskę zdrowia rannym ofiarom. A ja chcę skupić uwagę słuchaczy na sprawie polskiej ziemi. Temu tylko pług a socha, kto tę czarną ziemię kocha, kto ten zagon zna do głębi, kogo rosa ta nie ziębi. Mam wciąż w pamięci te piękne słowa z wiersza Marii Konopnickiej, które mój świętej pamięci ojciec z uczuciem powtarzał, ucząc nas, swoje dzieci, szacunku do ziemi. A dziś słyszę na temat ziemi wiele głupstw, zwłaszcza ze strony przeciwników nowej ustawy o ochronie ziemi, którą wprowadza rząd Prawa i Sprawiedliwości. Własność ziemi nie powinna być ograniczana, mówią przeciwnicy tej ustawy. Niech kupuje ziemię kto chce, Polak czy cudzoziemiec, bez żadnych ograniczeń. Niech z nią robi co chce, uprawia albo zapuści. Chce to niech na niej pracuje, nie chce to niech komuś wydzierżawi. I na poparcie swoich tez przywołują święte prawo własności. We Francji, w Niemczech, w Danii czy Holandii takich głupstw nikt nie opowiada. Tam jest silna i powszechnie akceptowana ochrona ziemi, powodująca, że nabywcą ziemi rolnej może być tylko prawdziwy rolnik. Są też tam przepisy, które nie wprost, co prawda, ale w praktyce wykluczają sprzedaż ziemi rolnej obcokrajowcom. Tam ziemia nie jest zwykłym towarem na sprzedaż, tylko szczególnym dobrem, które wymaga ochrony. Słyszę w Polsce, co w tym złego, że Duńczyk kupuje polską ziemię? Odpowiadam, nic złego pod warunkiem, że Polak w Danii też kupuje, a przecież nie kupuje. Nie stać go, a poza tym duńskie władze nie pozwolą. Więc i my nie pozwalajmy na zasadzie wzajemności. Tyle od nas, co dla nas. Ale to nie tylko problem cudzoziemców. Jakiś komentator internetowy napisał do mnie: mieszkam w mieście, mam pieniądze, co panu przeszkadza, żebym sobie kupił hektary i oddał w dzierżawę jakiemuś chłopu, który będzie je uprawiał? Dla pana nic złego, odpowiedziałem. Pan jest właścicielem ziemi, a rolnik na niej dla pana pracuje. Był już kiedyś podobny system, nazywał się pańszczyzna. Nie ma do niej powrotu. Właśnie temu służy ustawa Prawa i Sprawiedliwości, żeby właścicielem ziemi był ten, kto na niej pracuje. To jest zresztą zgodne z konstytucją, która mówi, że podstawę ustroju rolnego Rzeczypospolitej stanowią gospodarstwa rodzinne. Nie rodzinna własność ziemi, ale gospodarstwa rodzinne. A gospodarzem jest ten, kto nie tylko ma akt własności ziemi, ale też kto na niej gospodaruje. Opowiada się też głupstwa, że polscy rolnicy stracą, bo ziemia stanieje.
Zapewne stanieje, ale czy rzeczywiście droższa ziemia leży w interesie rolników? Prawdziwy rolnik nie myśli o sprzedawaniu, a raczej o dokupieniu ziemi, o powiększeniu gospodarstwa, więc obniżka cen ziemi jest dla niego korzystna. Prawdziwi rolnicy zyskają więc, a nie stracą. Słyszę też obawy, że ustawa ograniczy dziedziczenie. Nieprawda, nie ma ograniczeń w dziedziczeniu, nikt ojcowizny nie straci. Taka jest intencja. Być może coś jeszcze trzeba w projekcie poprawić, żeby nie było w tej sprawie żadnych wątpliwości. Chodzi o ograniczenia w nabywaniu ziemi, ale nie w dziedziczeniu. Jeden z polityków opozycji zaatakował ustawę, że dzieli Polaków na rolników i nierolników i że to niesłuszne, bo każdy powinien mieć prawo do bycia właścicielem ziemi. Odwołam się do mojego osobistego doświadczenia. Jestem polskim chłopem, bo jako chłopski syn się urodziłem. Ale nie jestem rolnikiem. Tak to ustaliliśmy kiedyś w rodzinie, że jak w pięknej partyzanckiej pieśni rolę moją sieje brat. Młodszy brat Grzegorz, zresztą obecny poseł Prawa i Sprawiedliwości, został rolnikiem, przejął naszą ojcowiznę i ją uprawia. A ja się tylko z tego cieszę, że ojcowizna nie przepadła, że została w dobrych rękach, że mogę tam czasem pojechać i przejść się wśród znajomych, bliskich pól. Kiedyś potrafiłem na tej ziemi robić wszystko. Do dziś jeszcze umiem kosić kosą, nawet w telewizji to pokazali. Sięgnąłem po kosę, gdy razem z panią premier Szydło spotykaliśmy się z rolnikami pod Odrzywołem. Z kosą tak, ale z kombajnem już bym sobie nie poradził. Kiedyś w przedwojennym ojcowskim sadzie umiałem przycinać gałęzie, też taką zębatą kosą osadzoną na sztorc. Dziś w nowoczesnym sadzie nawet nie wiem, co i jak trzeba robić. To już wymaga wielkiego doświadczenia i wiedzy, którą tylko prawdziwi rolnicy, prawdziwi sadownicy mają. Więc choćby było mnie stać na kupienie sobie paru hektarów, to ich nie kupiłem i nie kupię. Niech ją kupują prawdziwi rolnicy, potrafiący na niej pracować. W interesie nas wszystkich, w interesie całego społeczeństwa leży to, żeby na polskiej ziemi pracowali prawdziwi gospodarze, ci, którzy potrafią to robić najlepiej. Wtedy starczy chleba dla wszystkich. Owszem, są ludzie, którzy nie będąc rolnikami chcieliby sobie kupić jakiś wiejski azyl, jakąś małą wiejską zagrodę. To nadal będzie możliwe, ale tylko do jednego hektara. I to jest słuszne i sprawiedliwe. A ci, którzy nie będąc rolnikami mają chęć na kupowanie rolniczej ziemi, warto zadedukować jeszcze raz strofę Konopnickiej. Temu tylko pług, a socha, kto tę czarną ziemię kocha. Jeśli masz poczucie, że ten wiersz jest o tobie, to kupuj ziemię. Zakładaj gumiaki, zawijaj rękawy i na niej pracuj. Jeśli jednak czujesz, że ten wiersz nie jest o tobie, bo nie znasz tego zagona do głębi, to go zostaw dla tych, którzy znają i kochają.